Szef własnych ust. Polubiłem muzykę Michaela Jacksona dzień po jego śmierci. dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku jechaliśmy z Gdyni w okolice Jeleniej Góry na ślub naszej przyjaciółki. Jedna ze stacji radiowych przez cały czas emitowała playlistę jego utworów. Wcześniej był dla mnie jednym z popowych wykonawców i nie padałem na kolana przed jego kunsztem. Wychował mnie bardziej Phil Collins czy Sting. Michael był dla mnie jednym z wielu świetnych wykonawców, ale nie szczególnym guru. Smak słów. Żyjemy w czasach redefiniowania znaczenia i wiarygodności mediów. Kiedyś to, co napisano w gazecie czy zaprezentowano w telewizji, wydawało się święte i nie do podważenia. Siła rażenia mediów klasycznych była zawsze duża. Dziś tę rolę przejmuje internet, a klasyczne media rozpaczliwie miotają się między tabloidyzacją karmiącą bożka zasięgów, a modelem finansowania jakościowego dziennikarstwa. Media stały się on-off, transmedialne i dostępne we wszystkich możliwych kanałach. Słowo buzzword nabrało nowej, nieznanej wcześniej siły rażenia. Nośnikiem stały się emocje, a nie racjonalna, konstruktywna analiza. Słowem można budować i niszczyć. Wiele lat temu niszczącym epitetem był agent, donosiciel, ubek. Łatka tajnego współpracownika niszczyła ludziom życie. Kiedy miałem szesnaście lat, przesłuchiwało mnie S B. Komunie nie podobało się, że byłem ministrantem, a przesłuchującemu mnie S B-kowi motyw kotwicy na swetrze. Na szczęście niczego nie musiałem podpisywać. Zawdzięczam to niezłomnej postawie mojego nieżyjącego ojca. Dziś współpraca agenturalna nie ma takiego rażenia jak w latach dziewięćdziesiątych, ale nadal budzi emocje. Współczesnymi zapałkami bazu staje się podejrzenie o pedofilię, seksizm, molestowanie i rasizm. Przez lata były to tematy tabu, o których mówiono szeptem na redakcyjnych korytarzach. Brakowało odważnych, by je ujawnić. Dziś to się zmienia i bardzo dobrze. Dziennikarz nie może być tchórzliwy, chwiejny, zależny i bez kręgosłupa. Dziennikarz ma być niezłomny, choć nie płacą mu za bohaterstwo. Smak zdjęć. Kiedyś świat zmieniały zdjęcia. Najsłynniejsza fotografia wojny wietnamskiej to uciekająca po nalocie napalmowym Naga Phan Thi Kim Phuc. Obraz dziewięcioletniego dziecka wybiegającego z płonącej wsi stał się symbolem brutalności w Wietnamie. Zdarzenie wywołało poruszenie opinii publicznej. Dziś, gdy jesteśmy codziennie bombardowani złymi emocjami z całego świata, samo zdjęcie nie ma już takiej siły rażenia. Z dwoma wyjątkami. Gdy jest polem manipulacji, pod każdą fotografią można napisać dowolną interpretację. Lub jest deepfake, przekazem fałszywym, fotomontażem, wyprodukowanym w Photoshopie ewidentnym kłamstwem.
Siła rażenia dwudziestego pierwszego wieku to dokumenty. Za każdym z nich kryje się jakiś twórca i tezy, które chcą przekazać. Nie tak dawno rozmawiałem o obiektywizmie i twórcy zarówno z Konradem Piaseckim, jak i Ewą Ewart. To szczególny dylemat. Człowiek jest zawsze na swój sposób subiektywny. Tymczasem ludzie są zafiksowani na punkcie obiektywizmu, a moim zdaniem ważniejszy jest od niego profesjonalizm i rzetelność dziennikarza. Kiedyś studentom pokazywałem dwa filmy o neuromarketingu. Jeden był rzetelny i pokazywał zagadnienie zarówno ze strony firmy, badaczy, jak i ludzi. Drugi ewidentnie stawiał tezę, że neuromarketing jest zły i na wszelkie sposoby próbował to udowodnić. Pamiętam jedną ze scen tego drugiego filmu, gdzie nieumówiony na spotkanie dziennikarz z ukrytą kamerą próbował wymusić spotkanie w siedzibie jednej z najważniejszych firm tej branży. Przedstawiono to w typowo sensacyjny sposób, a widz mógł odnieść wrażenie, że naprawdę jest coś ukrywane. Media dysponują wyjątkowym arsenałem narzędzi narracji, tak by budować emocje, utrzymywać je czy wodzić nas za nos. To typowe techniki tabloidów. Byleś kliknął, nie przełączył na inny kanał, czy kupił jutro kolejną gazetę, gdzie znajdziesz sensację niepublikowaną nigdzie indziej. Bóg jakości dziennikarskiej nieustannie walczy z bożkiem zasięgów. Smak dokumentu. Film dokumentalny musi być dla mnie wiarygodny. Tym bardziej im problem jest poważniejszy, a z tym bywa różnie. Kiedyś oglądałem dokument stworzony przez pewnego znanego dziennikarza, akurat o temacie, który znam dość dobrze. Wkurzyłem się, bo dziennikarz potraktował go bez kompletnego zrozumienia istoty sprawy. Po prostu nie miał wiedzy specjalistycznej, skupił się na sensacyjkach. Skoro tak, to jak mam wierzyć jego dokumentom z innych zagadnień, o których nie mam zielonego pojęcia? Producenci dokumentów również szukają dramatyzmu, bo emocje się sprzedają. O ile jest to logiczne w fikcyjnej historii, o tyle filmy dokumentalne muszą być wiarygodne. Wiarygodność i emocje nie zawsze idą w parze. Na dodatek zmienił się model konsumpcji mediów. Dziś emocje nakręcają klikanie, komentarze i udostępnianie. To buduje zasięgi. A te są podtrzymywane przez media klasyczne, bo otrzymują treść, która w dawnym momencie grzeje temat. Tymczasem emocje napędzają nagłówki w stylu Michael Jackson pedofil lub bardziej stonowane i bezpieczne prawnie. Czy Michael Jackson był pedofilem? Nazwisko piosenkarza plus buzzword powoduje zarażenie wirusem gorgonichy. Możesz przeczytać na moim blogu tekst, wpisz w wyszukiwarkę wirus gorgonichy.
Zawsze jestem po stronie ofiar. Pedofilia należy do jednej z najgorszych zbrodni na psychice dziecka. Każdy winny powinien być sprawiedliwie osądzony, nawet po swojej śmierci, gdy sądem staje się pamięć historyczna. Dziś na szali mamy czterogodzinny dokument H B O o Michaelu Jacksonie i jego ofiarach Leaving Neverland, który wywołuje poruszenie, a utwory piosenkarza ściągane są z playlist rozgłośni radiowych na całym świecie. Z drugiej strony mamy materiał The Michael Jackson Allegations, który zawiera krytyczną analizę tego materiału. Łatwo zgadnąć, który z tych dwóch przypadków będzie łatwiej klikalny i rozpoznawalny. Nie czuję się kompetentny oceniać, a raczej zwracam uwagę, że w dzisiejszym świecie mediów dobry film dokumentalny musi być wiarygodny na sto dziesięć procent. Tym bardziej, że U S A to specyficzne miejsce w zakresie komercjalizacji wszystkiego. Masowy morderca napisze w więzieniu książkę, która okaże się bestsellerem. Potem powstanie film, serial, gra komputerowa, komiks. Więzienia, więźnia zaproszą do reklamy i zrobią koszulki z jego podobizną. Może i trochę przesadzam, no ale nie za bardzo. Stany Zjednoczone to jednak jest taki kraj, w którym każdą chwilę sławy próbuje się przekuć na kasę. Czy bohaterowie dokumentu o Michaelu Jacksonie są w pełni wiarygodni? Nie mam pojęcia. Ja tylko zadaję pytania. Musimy przyzwyczaić się do świata, w którym inwektywy i oszczerstwa w sieci łatwo się rzuca, szczególnie przez anonimowych trolli i hejterów. Ktoś cię obrzuci wyzwiskami, bo czegoś nie doczyta, nie zauważy, nie zrozumie albo nie będzie miał wiedzy, by to zweryfikować. Nie będziesz się z nim ganiał przez połowę internetu, by udowadniać, że nie jesteś wielbłądem. Na dodatek, kiedy nie żyjesz, nie ma to dla ciebie znaczenia. Choć może mieć dla twojej rodziny. Błotem łatwo rzucić, szczególnie anonimowo. Trudniej się je zmywa. I teraz historia. Cytuję. Szef własnych ust. Dawno temu stary człowiek rozpuścił plotkę, że jego sąsiad jest złodziejem. W rezultacie młodego człowieka aresztowano. Kilka dni później udowodniono mu niewinność. Po uwolnieniu pozwał starego człowieka za oszczerstwo. W sądzie stary człowiek powiedział: to były tylko słowa, nikogo nie skrzywdziły. Sędzia, zanim ogłosił wyrok, powiedział mu: zapisz wszystko, co o nim powiedziałeś na papierze. Potnij na kawałeczki i w drodze do domu wyrzucaj je przez okno w samochodzie. Jutro wróć usłyszeć wyrok. Następnego dnia sędzia powiedział mu: zanim ogłoszę wyrok, chcę, żebyś poszedł i zebrał wszystkie kawałki papieru, które wyrzuciłeś wczoraj przez okno. Stary człowiek odparł: nie mogę tego zrobić, wiatr je porozrzucał, nie wiem, gdzie je znaleźć. Sędzia odpowiedział: tak samo proste słowa i komentarze mogą zniszczyć honor osoby do tego stopnia, że nie będzie ona w stanie go naprawić.
Bądźmy szefami własnych ust, abyśmy nie stali się niewolnikami swoich słów. Plotki są gorsze od złodziei, bo kradną godność drugiej osoby, honor, reputację i jej wiarygodność, których nie da się odzyskać. Kiedy się potykasz, zawsze odzyskujesz równowagę. Gdy, gdy twój język się potyka, nigdy nie możesz cofnąć słów. Jest to nieznane mi źródło internetowe. Koniec cytatu.